Lechu? A o co chodziło, że co? Że co, o co się spytam i dostanę bana?
No bo Bielak tu siedzi, nie? I gada ze mną. A ty się głupio zapytałeś, to się powiedział, że ci da bana. Może się jeszcze tak głupio zapytasz.
Za co?
Kim gadam.
A za co mam mi dać bana?
Odmutuj go, to się dowiesz.
Za głupie pytanie.
Sorry, że mlaskam, ale ten sernik się tak dobry, że...
To ma być cywilizacja.
Koleś ma kurwa ambitny nick pedałka.
Kieruję się instynktem.
Ty, ja się śmieję kurwa, bo ja mam wyjebany już ten, wiesz, maksymalny level kurwa leatherworking, nie? W sensie skinning, a leatherworking mam <laughs> kurwa chyba na 180 poziomie, kurwa, ja to
Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
Sojusznik pokonany.
tak lubię.
A.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, tylko twoja stara. O Jezus, kurwa, dobra, to było głupie.
Polujemy.
O Jezus, troll hard, troll hard, troll hard.
Sojusznik pokonany.
O Jezus.
Kurwa.
Wiemy smoka. Będę popierdalał lecił na czerwonym smoczku.
Pokażę ci drogę.
Lechu? A co on tam mówi?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie wiem.
Zniszczono twoją wieżę.
Bo ja szpilę w Lola.
A, Leczo, chcesz, lubisz, ty nie lubisz strategii, nie?
Zależy jakie.
Ale co zależy jakie, o co chodzi?
Kurwa, dam. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Mogę cię przenieść na swój kanał na chwilę?
<clears throat> Mnie?
Hmm?
Leczu, co ciebie?
On tam nie ma wstępu. Mogę?
No.
Lechu, zostań ze mną, gdzie ty? Co, o co chodzi?
A, mam je odmutowanego. Panty, kurwa, jeszcze jeden troll i masz bana. Bo mnie wkurwiasz już.
Za co?
Za gówno. Za gówniane odzywki.
Zjedz se równo.
Udawanie, że masz mnie wymutowanego, mnie to już wkurwia, rozumiesz?
Zjedz se równo.
To jest stara. Mówię, że połączenie tej strategii i karcianki.
Co jeszcze tam mi powiesz na rodziców?
To jest stara gierka. To jest stara gierka już.
Pulpecie ty.
A jak się nazywa?
Jakbyś mnie nie wkurwiał, to bym cię nie obrażał, tak? Tylko kurwa, trolujesz mnie, nastawi mnie to irytuje, ja pierdolę.
Dobrze, pulpetku.
Ja staram się kurwa coś zrobić, żebyś miał tego jebanego junior admina, ty mi kurwa dupę obrabiasz jak możesz. No świetnie kurwa, dzięki.
Tak. Ty, to sobie możesz.
Tak kurwa.
Szczególnie jak ja live streamuję.
Chuj z tym.
No kurwa, ja
<laughs> Ja pierdolę.
Poprowadzę cię.
oglądam zdjęcia tej piary i w ogóle już się spodobało, nagle przeglądam całą galerię, patrzę po ślubie tej piary.
<laughs>
Zdjęcia z wesela.
Już było, będę.